Hej, witam na moim kanale. W dzisiejszym wideo pokażę Wam dwa samochody, które wyglądają bardzo podobnie, ale tak naprawdę wiele je różni. Oto Dacia Duster i Dacia Bigster. Jeśli zastanawiałeś się, który z tych samochodów wybrać, to w tym wideo znajdziesz odpowiedzi na wszystkie swoje pytania. Zapraszam do oglądania. Dobra, zacznijmy może od bagażników. Tak widzicie, te bagażniki są bardzo podobne do siebie. Zacznę tutaj od Bigstera. Zobaczcie, w Bigsterze macie ogromną przestrzeń ładunkową. W Bigsterze składacie tylne siedzenia od strony bagażnika. Tego nie ma w Dusterze. Macie trzy haczyki, podświetlenie i gniazdo dwanaście wolt. Dwie kieszenie, jedną wąską, taką małą, druga całkiem spora. Podwójna podłoga i bardzo głęboki, duży schowek. Bagażnik jest długi, tak powiedzmy średnio sto trzy centymetry, ze złożonymi siedzeniami od górnej części oparcia sto sześćdziesiąt dwa centymetry. Szeroki tutaj jest na sto centymetrów i wysoki do rolety czterdzieści sześć, prawie siedem centymetrów. Tak jak widzicie, w Dusterze macie również podwójną podłogę. Jest on krótszy, ten bagażnik. Również macie tutaj schowek pod spodem. W Dusterze macie taki sznureczek do pociągnięcia, aby złożyć kanapę. I teraz tak, tutaj również macie, dobra, tu macie coś podobnego jak w Bigsterze, może nie tak płasko, ale jest. Ok, i teraz tak, co tutaj mamy? Gniazdo dwanaście wolt, podświetlenie, jeden haczyk, drugi haczyk, jedna tylko kieszeń. Bagażnik, długość osiemdziesiąt siedem centymetrów i szerokość taki sam jak w Bigsterze, czyli macie sto centymetrów. Wysokość do rolety czterdzieści trzy centymetry. Ok, obydwa samochody mają maski na teleskopach. Zerkamy szybko do Bigstera. Co my tutaj mamy? Wszystkie dane widzicie już na waszych ekranach. To jest silnik hybrydowy, czyli taki sam jak w Dusterze. Również hybryda. Wchodzimy do wnętrza samochodu. Tutaj klameczka, zobaczcie, jest całkiem sporo miejsca. Tutaj klamka na górze w drzwiach. W Bigsterze jest ta sama historia. Na górze jest klamka w drzwiach tutaj przy szybie. I powiedziałbym, że tu jest troszeczkę więcej miejsca. Porozmawiamy sobie teraz o, o jakości wykonania. Tutaj górna część wykonana jest z twardego plastiku. Tutaj również twardy plastik.
Głęboka, całkiem spora kieszeń, to się podoba. Jeśli chodzi o fotele, tak jak widzicie, całkiem szerokie, chociaż moim zdaniem te w Bigsterze wyglądają na szersze, ale sprawdzałem e, wymiary i są dokładnie takie same. Tutaj trzymanie boczne jest bardziej sztywne niż w Bigster. Bigster jest takie bardzo miękkie, z kolei trzymanie boczne na siedzisku jest dokładnie takie same. I to siedzenie tutaj sprawia wrażenie bardziej sprężystego w porównaniu do Bigstera. Zwróćcie uwagę na to, że w Dusterze macie bardzo nisko położony tunel środkowy, co jest zupełną odwrotnością do Bigstera. W Bigsterze górna część drzwi również wykonana z twardego plastiku. Tutaj jest troszeczkę miękko, lekko miękko bym powiedział. Tu jest twardy plastik i kieszeń podobna, chociaż mi się wydaje, że w Dusterze jest głębsza. No i siedzenia, czy też fotele, które akurat w tej konfiguracji tutaj lepiej są wykonane. Moim zdaniem ten materiał lepiej wygląda, ale jest bardziej miękki. Tam to było wszystko sprężyste w Dusterze, tu jest to wszystko takie bardzo, bardzo miękkie. I to siedzenie, siedzenie, to trzymanie boczne na oparciu moim zdaniem też jest bardziej miękkie, luźne, luźno wykonane w przeciwieństwie do Dustera. No i zobaczcie na tunel środkowy, który jest bardzo wysoko. Dobra, wchodzę do środka. Dobra, słuchajcie, jestem wewnątrz Dustera i powiem wam, że w przeciwieństwie do poprzedniej wersji tutaj czuję się bardziej swobodnie. Tamta bardzo mnie przytłaczała, ta poprzednia generacja. Ta jest znacznie lepsza, moim zdaniem. Dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie, czy mieliście podobne odczucie. No dobra, e, lećmy z tematem. Tak jak widzicie, na chwilę obecną mam prawidłową pozycję za kierownicę. Zacznę od ilości miejsca, potem spojrzenie na widoczność i na szybko pokażę Wam, co jest w dwóch samochodach, czym się różnią. Głównie mi tutaj chodzi o wymiary, ponieważ całe pełne review, czy też pełne prezentacje tych samochodów już są na moim kanale. Tak więc lecimy z tematem. Nad głową mam jakoś osiem palców, dziewięć palców bym powiedział, czyli to jest mnóstwo przestrzeni nad głową. Fotel kierowcy jest teraz obniżony najniżej, a ja mam metr dziewięćdziesiąt trzy. Jeżeli oglądacie mój kanał, to wiecie, jeżeli nie oglądacie, to zapraszam do subskrypcji oczywiście. Jeśli chodzi o ilość miejsca na nogi, no to tu już jest troszeczkę gorzej. Tu bym powiedział, że jest ciasno, ciasno. Generalnie mam tą przestrzeń, ale to jest twarde. I tutaj kość mojego kolana dotyka tego twardego plastiku tutaj. Jest to bardzo wysoko poprowadzone. Jeśli to byłoby troszeczkę w dół, tak jak w Renault cztery, to byłoby elegancko. Niestety tak nie jest, ale za to środkowy tunel w tym samochodzie jest bardzo nisko. I zobaczcie, tutaj kością kolana nie dotykam żadnego twardego elementu i to jest na ogromny plus w tym samochodzie. Bardzo mi się to tutaj podoba. Jeśli chodzi o widoczność, to tak, lusterka boczne mogłyby być troszeczkę szersze. No ale jest to jest, tak czy inaczej widoczność jest całkiem ok. Ehm, słupki A są, powiedziałbym, że jak na taki samochód to są całkiem wąskie i też one są bardzo daleko oddalone. Też są bardzo oddalone, zobaczcie, od mojej twarzy. Też wysoko, tak więc to nie ma z tym najmniejszego problemu. To samo będzie po waszej europejskiej stronie, czyli jeżeli będziecie jechali pod górkę, skręcając w lewo, te słupki nie utrudnią wam widoczności, jak w innych samochodach. Zwykle narzekam na to lusterko, a to lusterko w tym samochodzie jest na odpowiedniej pozycji i zobaczcie, to jest mm, tak jak to widzę. Kamera znajduje się na wysokości moich oczu i można powiedzieć, że mam, powiedziałbym, że idealną, idealną widoczność łącznie z prawie całą maską przed sobą. To jest ok. Wirtualne zegary, kierownica.
Miękka, fajnie wykonana, to mi się tutaj podoba, multifunkcjonalna. Dotykowy ekran, pod spodem mamy panel klimatyzacji z przyciskami fizycznymi dzięki Renault, Renault Dacia, ok, jeden kit. Półeczka, czy tutaj schowek jeden, schowek następny ze ładowarką indukcyjną, dwa gniazda U S B typu C, dwanaście woltów, joystick zmiany biegów, parking elektryczny, następny schowek, dwa miejsca na napoje, ale no niestety zobaczcie, tutaj ten podłokietnik, który jest fajnie miękki, bym powiedział, taki sztywno miękki w ten sposób, to jest mnóstwo pianki pod spodem, ale on utrudnia akces do tego właśnie e, miejsca na napój. Ogranicza nam to dostęp w ten sposób, chyba że jakaś puszka czy coś takiego, no to jeszcze ok, ale poza tym to, to się nie nadaje moim zdaniem. Otwieramy pod spodem bardzo głęboki, ale mały schowek, większy schowek tutaj. Patrzymy na górę. Daszki przeciwsłoneczne bez dodatkowego oświetlenia. Oświetlenie mamy tylko tutaj. O, w ten sposób to wygląda. Cyk. I ta sama historia oczywiście tutaj. Dobra, sprawdźmy teraz wymiary szerokości samochodu od tutaj drzwi, od tego miejsca do drugiego. I to jest pięćdziesiąt siedem e, <laughs> cali, czyli sto czterdzieści pięć centymetrów. Tyle macie miejsca na szerokość w tym samochodzie. A jeśli chodzi o ilość od tutaj e, tunelu środkowego do tego tutaj uchwytu, taka wypukłość, czyli pięćdziesiąt trzy centymetry, tyle macie przestrzeni na swoje nogi. Kierownica ma trzydzieści sześć centymetrów średnicy. No dobra, jeśli chcecie zobaczyć więcej, to zapraszam do pełnej recenzji tego samochodu na moim kanale, na Auto Start Test. Podlinkuję Wam wszystko w opisie, żebyście nie musieli szukać. A ja biegnę do Bigstera. Dobra, słuchajcie, jestem w Bigsterze i tak na szybciutko, jeśli chodzi o ilość miejsca, to szczerze powiem Wam, że mam wrażenie, jakbym siedział w mniejszym samochodzie niż Duster. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że mam tutaj ten nieszczęsny, ogromny tunel środkowy, którego nienawidzę. To jest raz i mam właśnie takie wrażenie, że siedzę tutaj w mniejszym samochodzie. Poza tym fotel teraz jest obniżony najniżej i szybko zobaczymy, ile mam miejsca nad głową, to bym powiedział, że nawet na dziesięć palców, czy jest jeszcze lepiej niż w Dusterze, to jest spoko. Jeśli chodzi o ilość miejsca tutaj na nogi, no to tu mam wrażenie, że jest troszeczkę więcej tego miejsca. Zaraz to zmierzę i sprawdzimy dokładne wymiary, ale taki mam, takie mam powiedzmy wrażenie, odczucie, że tutaj jest tego miejsca jednak więcej. Jeśli chodzi o widoczność, tak zobaczcie, lusterka są chyba tego samego rozmiaru, ale to szkło wewnątrz jest znacznie lepsze i w tym, w tym lusterku widzę znacznie lepiej niż w tym e, Dusterze. Słupki są wąskie, podobnie jak tam, czyli tutaj jest tak samo, zobaczcie. Zobaczcie, ten słupek jest bardzo wysoko od mojej twarzy, daleko od mojej twarzy i też na wysokiej pozycji. Tutaj pani mi przeszkodziła, weszła do samochodu, chciała sobie pooglądać. Mniejsza z tym. Lusterko środkowe tutaj o tyle jest przestrzeni i tutaj mam wrażenie, że jednak to jest troszeczkę niżej, chociaż mi się wydaje, że jest tak samo, no ale dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie. O, to tak, taka jest widoczność, też widzicie całą praktycznie maskę przed sobą. Ten sam ekran, tutaj ta sama historia, tutaj macie troszeczkę piano black, kierownica te, taka sama, dokładnie jest taka sama, jest multifunkcjonalna.
I średnica czternaście, czternaście cali, czyli trzydzieści pięć i pół centymetra. No cóż, tunel środkowy, tak jak mówiłem, jest wysoko i tak z tej strony tutaj dotykam również kością twardego plastiku, tutaj dotykam twardego plastiku, ale jeżeli dam stopę na ten podnóżek tutaj, tak jak powinno być, no to wówczas jest wszystko ok i nic mnie tutaj nie drażni. Tutaj mamy tak, tak samo jak w Dusterze gniazdo dwanaście woltów, dwa U S B typu C. Mamy tutaj e, indukcję, ładowarkę indukcyjną, głęboka taka szuflada, parking, cyk, e, joystick do zmiany biegów, schowek, miejsce na klucze. Tutaj dodatkowo pod spodem mamy tutaj schowane o, takie niestandardowe miejsce na napoje, to się tutaj montuje. Niestety ten kubek tu nie wchodzi, dlatego ktoś sobie to, z tego korzysta w ten sposób. Możemy to również zamknąć. Schowek pod podłokietnikiem jest taki mm, twardy, głęboki i można nim dojść tutaj ręką aż do tego miejsca. Jest podobnie wykonany, właściwie jest taki sam jak w Daci Duster. Tutaj to sama historia. Tutaj jest troszeczkę inaczej. Mamy lusterka, otwieramy i mamy dodatkowe podświetlenie. Tutaj też tego nie robimy, czy też nie włączamy manualnie. O, coś się otworzyło, tylko dotykowo, o, w ten sposób, czy też fizycznie. Dobra, jest ok. Eee, sprawdźmy szybko wymiary. Zobaczcie, pięćdziesiąt siedem cali, czyli ta sama historia, sto czterdzieści pięć centymetrów szerokość samochodu od drzwi do drzwi, a zdawałoby się, że to jest więcej miejsca. I tutaj od tunelu środkowego do uchwytu na drzwiach, zobaczcie, dwadzieścia i pół centymetra, bym powiedział, to prawie dwa, nie, to jest, <laughs> sorry, pięćdziesiąt jeden i pół centymetra, tak by to wyglądało. No, a mam wrażenie, że jest więcej miejsca. Nie pamiętam, ile było w tamtym. Zobaczycie to na wideo. Życzyłem sobie, żeby to jeszcze dodatkowo była jakaś kieszeń pod spodem, ale niestety nie ma. A, niby większy, ale nie jest szerszy. Idę do tyłu. Okej, dobra, słuchajcie, jestem w Bigsterze z tyłu. Usiadłem nie sam za sobą. Zobaczcie, bo tutaj mam takie coś. Jest to fotelik dla dziecka, ja się na tym nie znam, nawet nie wiem, jak to, jak to w ogóle wysunąć stąd. Okej, mniejsza z tym, tak czy inaczej fotel ten pasażera jest dosłownie na tej samej pozycji jak fotel kierowcy. Zobaczcie, mam mnóstwo miejsca jeszcze tutaj na nogi, to jest fajne. Super, że tak powiem. Tak samo na, pod nogami jest również miejsce. Mam tutaj dodatkowo dwa e, e, wloty powietrza, nawiewy, jak zwał, dwa gniazda U S B typu C. Mam tutaj jedno światełko L E D, drugie. Mamy tutaj e, jeden uchwyt, drugi uchwyt. I powiem wam, że no zobaczcie, naprawdę miejsca jest mega dużo. No i dobra, jeszcze drzwi wykonane w całości z twardego plastiku. Ja sobie jeszcze wejdę do tutaj na miejsce pasażera, ponieważ tutaj zobaczcie, nie mamy tak, mamy dziwnie wyprofilowany ten tunel i obawiam się, że tu może być bardzo mało miejsca na e, nogi dla pasażera. Dobra, słuchajcie, jestem w Daci Duster z tyłu i powiem wam tak, pierwsza sprawa, drzwi to dosłownie kopia drzwi z Bigstera, całe wykonane z twardego plastiku, ale zobaczcie, siedzę sam za sobą i Całkiem wygodnie, cztery palce nad głową, ale czuję, że jest mniej miejsca na plecy, dlatego że trzymanie tutaj boczne jest tak mocno wyprofilowane jednak wewnątrz, że ogranicza mi to troszeczkę, czy też bardziej trzyma mi te plecy w jednym miejscu. W Bigsterze było zdecydowanie szerzej i bardziej wygodnie. Ale na nogi, zobaczcie, dotykam co prawda kolanami tego oparcia, ale jest miękko i tak naprawdę mógł tak podróżować. Tutaj na stopy również mnóstwo miejsca. Co dalej? Dwa gniazda U S B, uchwyt jeden, drugi i światełko takie na środku, zwykłe, o, w ten sposób załączane. I to wszystko. Dobra, słuchajcie, jestem na miejscu pasażera i powiem wam, że niczego mi tutaj nie brakuje. Naprawdę czuję się mega komfortowo. To siedzenie jest teraz w odpowiedniej, w tej samej pozycji jak siedzenie, e, kierowcy, czyli tak samo oddalone od jakby deski. I powiem wam, że naprawdę jest mnóstwo miejsca. E, tego siedzenia tutaj nie mogę regulować na wysokość, ale mam nad głową wystarczającą ilość miejsca. Tutaj na nogi, zobaczcie, tak samo, bardzo szeroko, jest ok. I też bardzo głęboko na stopy. Mega mi się to podoba. No dobra, słuchajcie, to tyle jeśli chodzi o nową Dacię Bigster, Dacię Duster. W porównaniu dajcie mi znać w komentarzach, co byście wybrali. Ja osobiście wybrałbym, jeśli chodzi o tylną kanapę, to Bigstera, jeśli chodzi o przód, to Dustera. E, ponieważ te samochody, pomimo tego, że wyglądają tak samo, to jednak się różnią. Dajcie mi znać w komentarzu, co o tym myślicie. Jak zwykle zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Ja już się z wami żegnam. Dziękuję za uwagę. Dbajcie o siebie i wasze cztery kółka.